Cześć pani Oliwii Skrzypiec.
To ja.
To ja.
Hejka kochani, witam Was w dalszej części, tym razem już ósmego vlogmasa. Ogólnie jest już godzina dwudziesta bodajże, nie wiem, ale też nie miałam czasu dzisiaj nic nagrywać, więc przepraszam Was bardzo, bo ogólnie odpoczywałam po wczoraj, bo miałam urodziny, <laughs> więc no. I jeszcze zostawiłam sobie ściągę, żeby tutaj tak sobie, wiecie, no ładnie, podoba mi się, więc nie będę jej ściągać na razie. I słuchajcie, w dzisiejszym e, vlogmasie, czyli ósmym, będziemy na pewno, e, mogę, pokażę Wam prezenty, które dostałam. Wcześniejsze fragmenty były troszkę krótkie, bo moja przyjaciółka nie miała jak wysłać mi filmu chyba tam czterominutowego, czy jakiegoś takiego długiego, nie miała mi gdzie wysłać, bo nigdzie się nie chciało, wiecie. No dobra, no i nieważne. Ale pokażę Wam teraz prezenty, które dostałam od mojej rodziny i od moich przyjaciółek na urodziny. Także dostałam od moich dwóch przyjaciółek, bo składały się na prezent, dostałam statyw, na którym teraz trzymam telefon. Jestem mega wdzięczna, bo właśnie takiego czegoś <laughs> potrzebowałam. I ogólnie on ma tutaj światełko. Dobra, nie widać nawet tego światełka, ale odbija mi się w oku. No, więc fajnie. I dostałam od moich trzech przyjaciółek, zrobimy sobie testa zaraz, dostałam taki zestaw z KYLIESKIN. Zrobimy sobie jego teścik. Mamy tutaj, e, <laughs> mamy tutaj piankę do twarzy, krem nawilżający, e, serum z witaminą C i tonik <laughs> mleczny. Więc robimy sobie zaraz testa, ale pokazuję Wam dalej. Ogólnie, kochani, dostałam dużo tych prezentów, więc e, nie wiem, czy przypadkiem nie zrobimy przemeblowania tej takiej, w sensie wiecie, rzeczy stąd, żeby po prostu je pomieścić, bo dostałam tak. Patrzcie, od mojej mamy dostałam e, Caroliny Herrery e, buta, to Wam pokazywałam już na wcześniejszym vlogmasie i dostałam mgiełkę z Wiktorii. I tak samo dostałam jeszcze mgiełkę z Wiktorii od mojej cioci. Dostałam taką miniaturkę i do tego balsam. To było w takim opakowaniu. Więc to też chcę gdzieś wcisnąć tutaj, wiecie, na tą szafeczkę moją. Na pewno dostałam pluszeczka Hello Kitty. Dostałam taką świeczuszkę, taką z Chupa Chupsa różową. Dostałam od mojej babci, o właśnie, taki zestaw, patrzcie. Dostałam taki naszyjnik z kokardką i do tego kolczyki. Jest mega słodki moim zdaniem, bo ja uwielbiam złoto i no, z kosmetyków, takich do malowania. Dostałam konturówkę z Maybelline, taką. Od mojej kolejnej przyjaciółki dostałam S P F pięćdziesiąt z Lab. Także tyle chyba, jeśli chodzi o prezenty. I teraz idę chyba zmyć makijaż i robimy sobie teścik.
Ogólnie wróciłam do pokoju i ten zestaw jest super. Szczerze mówiąc, <clears throat> mega super. Teraz sobie rozłożę te wszystkie kosmetyki tutaj do mojej toaletki, żeby, wiecie, nie zajmowały miejsca tam właśnie u góry na tych półkach. Wypakowałam już. I teraz zrobimy sobie test czekolady z Ferrero Rocher. Odpakowałam. I teraz... Albo jednak nie odpakowałam. Ej, ona mi się sama przepołowiła i ona jest na wzór dubajskiej czekolady. Najlepsza czekolada na świecie. Serio. Na vlogmasie dziewiątym zrobimy sobie tą półkę, bo teraz jestem mega zmęczona i idę chyba spać już. No, więc tyle. I, i co? I te prezenty są mega super. Jezu, jestem każdemu wdzięczna. Pozdrawiam wszystkie moje przyjaciółki, które były na urodzinach, które mi podarowały te prezenty. Kocham was. I co? No i tyle. I do następnego vlogmasa. Kocham was, papki.